Y, zaproponowane, zostanie włodarzem High League'u albo... No dobra, i teraz ważne pytanie. Czy Kasjusz, co to znaczy włodarz? O właśnie, odpowiem na pytanie, czy Kasjusz jest włodarzem ee, w Prime M M A? Co to znaczy włodarz? Włodarz to tak naprawdę znaczy zupełnie coś innego, ale okej, ludzie to zaczęli używać, że to jest właściciel federacji. Czy właścicielem federacji Prime jest Kasjusz? Wpisujemy tak, Prime M M A K R S, numer K R S to mamy zero zero, dobra. I teraz wchodzimy E K R S, Ministerstwo Sprawiedliwości. Witam Szymon wśród wilków. Au! Wyszukiwarka K R S, numer K R S, przedsiębiorcy, szukaj. Mamy Prime M M A, spółka z ograniczoną odpowiedzialności. Wchodzimy. Pobierz wydruk informacji pełnych. Wchodzimy. Pobieramy y, informacje pełne. Otwieramy. No i co my tutaj mamy w tym K R S-ie, moi drodzy? Właścicielami federacji są Birka Kamil Marcin i Szuba Bartosz. Póki co nie widzimy, żeby była kolejna osoba. A takie gadanie farmazonów, że ale wiesz, bo tam Kasjusz ma problemy z prawem, więc on to jakoś inaczej robi. Tak? Co to jest kurwa jakiś gangster? Nie, Kasjusz jest normalnym człowiekiem i tyle. E, Propozycje, że żeby zostać tam włodarzem, no to dostawali także inni zawodnicy Fame M M A.
Wersow. pięć złotych.
Powiem wam więcej, jak to działa. On jest taką twarzą, w sensie dziś jest, dziś jest nazywany włodarzem, a za dziesięć edycji może już nim nie być, bo on nie ma udziału w tym. Podobnie było z Nitrozyniakiem w, w sprawie Hype M M A. I Nitrozyniak to może potwierdzić. Nitrozyniak był nazywany trzecim włodarzem Hype M M A. Czy miał udziały w, w, w spółce? Nie. Nitrozyniak miałby dochód, część dochodów ze, sp- ze sprzedaży, nie? Czyli wiadomo, to co zarobili minus koszty, to by się dzielił na ileś tam procent. Ja jako y, prowadzący, ja byłem nazwany prowadzącym, a też miałem y, jakby procent ze sprzedaży, więc też bym mógł się nazywać, ha, jestem włodarzem. Ale czym się różni włodarz w K R S-ie od włodarza takiego włodarza? Tym, że jak się pokłócicie, to pan Bartosz i Kamil mogą powiedzieć Kasjuszowi, sorry Kasjusz, teraz chcemy Amadeusza, żeby był włodarzem. Dziękujemy za pięć edycji współpracy, super było. I tyle. I tyle po federacji waszej. Tak to wygląda, moi drodzy. Być może go dopiszą. Może będzie świetnie się to działa, będzie działać i on dostanie pięć procent udziałów. Czy, czy dziesięć, czy więcej. Zobaczymy. Podobnie jest na przykład z High League.
Wszyscy dzieciaki myślą, że o, to jest federacja Malika. Malik w High League'u to ma bardzo mało procent. I to w ogóle ma, yy, nawet nie on jest wpisany w K R S, ty, tylko ktoś tam z jego otoczenia. A tak naprawdę jest to federacja yy, innych osób, które po prostu nie chcą być na świeczniku. I tyle, nie? A dzieci to wszystko łykają, nie? Że High League to jest w ogóle cała Malika, a yy, Prime M M A to jest kurwa Don Kasjo. Tak.